Cześć, witam Was serdecznie. Fajnie, że jest taki miły i pozytywny odzew na temat pierwszego filmu. Eee, dużo ludzi zapytało mnie, no a co zrobić, jeżeli ten pies nie chce trzymać, nie chce sam z siebie łapać tego aportu. Tak jak powiedziałem, musicie mu to wkładać, yy, przytrzymywać sobie to. Nie może wam ten pies biegać, dlatego ja cały czas trzymam go w ten sposób, żeby on po prostu był, tak? Widzicie, on po prostu chce, on chce wszystko, ten szczeniak chce wszystko mieć w kufie, trzymać, tak? Trzymaj ładnie, o. Yy, i on sobie będzie trzymał, daj. Nie muszę mówić tej komendy, bo myślą, że jest to wytrenowane. No nie, nie jest to wytrenowane. Yy, daj. To, to po prostu ten piesek tak ma. Mm. No i myślę, że będzie fajny jako aporter. Bardzo lubi nosić. Eee, więc to jest fajne. A co tobie się tak podoba tutaj? Eee, co jeszcze? Słuchajcie, są różne psy, tak? Eee, przy wyborze psów spójrzcie na to, jak pracują rodzice tych, yy, ps, tych szczeniaków, które macie. E, nie wiem, zapytajcie hodowcy, czy on to trenuje, bo wiem, że w Polsce dużo, dużo jest takich hodowli, które po prostu są nastawione na zysk. E, i takich hodowców prawdziwych z krwi i kości jest bardzo mało w naszym kraju. E, mówię, Hiki akurat jest ze Słowacji, to jest słowacki szczeniak. Chcę dograć tutaj jeszcze jedną taką rzecz, że nie miałem na celu urażenia żadnych polskich hodowców, jeżeli chodzi o wyżły niemieckie krótkowłose. Jest naprawdę w Polsce sporo praktyków i mówię, to są ludzie naprawdę z pasją, których bardzo cenię, ale od pewnego czasu zauważyłem, że są po prostu pewni ludzie, którzy kupują suki tylko ze względu na to, że oni wymyślili sobie, że będą hodowcami. Nie pochwalam tego rozmnożycielstwa, że tak powiem. E, są to psy niesprawdzone w żaden sposób. E, nie ma czegoś takiego, że jest jedna hodowla i ona jest świetna. Nie, bo z różnych miotów, różnych kojarzeń mogą te psy wyjść różne, e, co jest bardzo ważne przy wyborze, skąd bierzemy tego psa, z jakiego kojarzenia, po jakich psach, co tam jest w rodowodzie, to trzeba znać, wiedzieć mniej więcej trochę mm, e, o tym. I tak jak mówię, dzisiaj yy, powiedzmy Kowalski, on chce sukę, bo on będzie hodował psy. No nie, na takiej, yy, tak to nie powinno działać. Yy, Powinno się znać te rodowody, moim zdaniem powinno się przeprowadzić kilkanaście e, psów, kilka nawet tych psów przez e, konkursy wielostronne czy wszechstronne e, i dopiero zostać tym hodowcą, żeby wiedzieć co i mm, co o coś o tych psach powinien wiedzieć, tak? Dzisiaj e, są to ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia, tylko zabiera psa, idzie z nim na polowanie i on myśli, że jest najlepszy, bo przynosi bażanta. No nie, niestety to tak nie działa. Więc uważajcie na to, e, rozmawiajcie z tymi ludźmi e, i żeby wam po prostu nie wszyscy mydlili oczy, tak? Że on najlepsze psy ma na świecie i, i, mm, i nie ma lepszych czy nie ma gorszych, bo to, to nie jest prawdą. E, dużo jest hodowli, które naprawdę em, mają mocne, świetne psy w pracy. Jedne psy są lepsze na lesie, drugie na polu, trzecie na wodzie, tak? I to, o, to wszystko trzeba wiedzieć e, na ten temat. E, mówię, nie każdy pies się sprawdzi w każdej pracy. E, nie ma psa idealnego. Nie ma takiego psa, że jest świetny we wszystkim. Jedne są, mówię, lepsze w polu, bardziej stylowo noszą głowę, mają lepszy wiatr, tak? Drugi ma świetną wodę, a trzeci no świetnie tropi na lesie, tak? I, i, i e, to, to są takie psy po prostu, które, które powinny być używane w tym łowiectwie. No ale mówię, niech wam nie mydlą oczu, bo to tak nie działa, że jeden pies i, i jedną sukę ma i to jest wielki hodowca e, i, i on powie, że ten pies jest na wszystkim dobry. No nie, to wszystko też zależy od stylu polowania, bo, że tak powiem, każdy pies będzie biegał, ale jak on to robi e, i każdy pies będzie ganiał, jeżeli ma odrobinę pasji. <laughs> Więc mówię, zastanówcie się nad tym, ja z miłą chęcią też wam podpowiem, e, skąd te psy sobie brać z Polski nawet. Są świetne hodowle, bardzo, bardzo cenię tutaj pana Marka Pudełkę, Ule Lichniak na przykład, czy, czy e, Tomka Wińskiego, czy, czy, czy jeżeli chodzi tutaj jeszcze o wyżły niemieckie, krótkowłose, to, to e, kto jeszcze mi tak wpada do głowy? Robert Skrzeszewski. E, to są ludzie, którzy te psy mają porobione, zrobione te psy są, są przetestowane e, za granicą i, i mówię, jeżeli kogoś nie wymieniłem, no to bardzo przepraszam. E, i, I tak jak mówię, no na pewno jest tych hodowli, które mają te psy przetestowane, e, czy to w Niemczech, w Czechach, czy na Słowacji, czy, czy na Węgrzech, tak? E, my nie mamy w Polsce tak naprawdę żadnego e, żadnego Dla tych psów tak przygotowania hodowlanego, tak? U nas możesz rozmnożyć wszystko, czy to się nadaje, czy nie. Przez COVID i pandemię w ogóle to się zepsuło, bo już nawet z tego, co słyszałem, kryją psy bez prób polowych, czyli tak naprawdę nie wiemy, czy te e, warunkowe to są oczywiście krycia, czy te psy są, boją się strzału, czy nie. Takie psy lękliwe powinny być od razu usuwane z hodowli. E, więc no uważajcie na to. E, co, co więcej, no mówię, trenujcie te psy, na pewno będą dużo lepsze, ćwiczcie. Chodź, siadaj tu. Ważne jest przy tym aporcie, żeby go nauczyć brać z każdej wysokości. Tu aport. Brawo, dobry pies, super. Daj, daj, świetnie. Aport, tak jest. Super, dobry piesek. Daj. Aport. Tak. Świetnie. Trzymaj. Dobry. Daj. Aport. Aport z ziemi przejdziemy dopiero później. Musi się nauczyć po prostu stać z tym. Trzymaj. Eee, musi się nauczyć po prostu z tym, ten pies po to schylać, tak? Trzymać ładnie, siedzieć, więc mówię, nie spieszcie się z tym. Im dłużej, tym lepiej po prostu, tak? Daj. Dobry, dobry. Aport. Brawo. Tu, hiki. Siad. Opa. Brawo, dobry szczeniak. Dalej sobie go głaskamy. Niech sobie to trzyma. Mm, trzymaj. Dobry pies. Pięknie. Super. Daj. I tak to cały czas trenujemy. <clears throat> Aport. Chodź tu. Chodź. Trzymaj. Uśmiechnij się ładnie do kamery, może cię będzie dobrze widać. Dobry piesek.
Daj. Świetnie. Aport. Tak. Super. Dobry pies. Daj. Później przy też przy takich psach, ale i później, w sumie też często i na początku, czasami będziecie musieli trochę przymusić tego psa. Nie bójcie się tego zrobić, ee, bo każdy wyżeł, jeżeli ma być wielostronny czy wszechstronny, no musi aportować. Nie ma na to innej rady, więc on się musi tego nauczyć. Czy on chce, czy tego nie chce. Mm, więc musicie tego wyżła czasami przymusić do tego aportu. Eee, I co, mam nadzieję, że, że komuś to pomaga dalej. Fajnie, że mówię, fajnie, że jest taki miły odzew z tego, eee, że ktoś to pokazuje. Mm, różne są metody aportu, co jest ważne. Aport e, można robić na teletakcie na przykład. E, I Amerykanie na przykład bardzo dużo robią, są filmy na YouTubie, jak to robić, więc możecie sobie też obejrzeć. obejrzeć. E, no tak, widzę, ty lubisz. E, dużo ludzi z tego korzysta, z tych filmów. Daj. E, co jeszcze? No ja, tak jak mówię, nie uważam, że smaczki są dobre. Jak się przyjrzy, poglądacie i przyjrzycie na to, to po prostu ten pies czeka, e, czeka na ten smaczek, często pluje tym aportem, co jest w ogóle niepotrzebne. I ja tego po prostu nie robię, tak? Ale mówię, żadna szkoła nie jest zła. Jeżeli działa, to znaczy, że będzie działało i mam nadzieję, że się podoba. Mm. Czekam na subskrypcje, na lajki i mam nadzieję, że nam to szybko wspólnie pójdzie. Jeżeli, mówię, macie jakieś pytania, dzwońcie, piszcie, e, tak jak to robicie do tej pory zresztą. Ja się bardzo z tego cieszę, e, że ktoś chce to robić. Jeżeli, mówię, potrzebujecie jakiejś rady, z miłą chęcią podpowiem, napiszcie czy zadzwońcie, mój numer jest podany e, na Facebooku, e, na stronie, więc możecie sobie zadzwonić, tak? Myślę, że nie będę pokazywał tylko aportu, jak zrobić. Jeżeli to będzie, faktycznie będzie zainteresowanie tym kanałem, to będę pokazywał, jak e, szczególnie Hikiego robię od początku do końca. Mm, robię jak to, no, układam od początku do końca e, i, i myślę, że będzie tu wszystko pokazane. Najważniejsze, żebyście naprawdę potrafili tego psa wyciszyć e, i, i, i żeby on się potrafił skupić. To jest bardzo ważne. E, tak jak widzicie, no ten piesek jest naprawdę fajnie, bo jest spokojny.
Klasa. <laughs> Dziękuję i do zobaczenia.